A propos tego e, obniżonego głosu. Mnie się bardzo obniżył głos, wiesz, z wiekiem. Kiedyś nie mogłem powiedzieć, będzie piekło.
Urszula Dudziak.
Słuchaj, no, e, wydałaś, wydałaś ponad pięćdziesiąt płyt. Czy ta naj, najnowsza, która właśnie się ukazała, jest płytą ważną dla ciebie, najważniejszą?
Jak najbardziej. Najważniejszą dlatego przede wszystkim, że tam jest, tam są cztery moje kompozycje. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Agnieszka Osiecka, jak przyjeżdżała do, do Nowego Jorku, to rzucała teksty swoje na, na stół i mówiła: Ula, pisz. I ja oczywiście nieśmiało zamykałam się w pokoiku i tam z keyboardem takim dla dzieci, wurlitzerem takim, i sobie grałam, komponowałam, nagrywałam, śpiewałam. I tak powstały teksty, te, utwory właśnie do tekstów Agnieszki Osieckiej. Jest jeden utwór Agnieszki Osieckiej, znaczy jej tekst i, i moja, moja kompozycja, moja melodia. Potem jest drugi, trzeci i czwarty. Ale to są już moje teksty i moje melodie. Jestem tak dumna. Słuchajcie, to jest coś, ja cały czas mam niespodzianki w życiu. I może dlatego tak świetnie się czuję i tak rewelacyjnie wyglądam. Bo cały czas mnie coś zaskakuje. Słuchaj, Mareczku, ja przyniosłam moją kompozycję do Jasia Smoczyńskiego, do mojego pianisty i producenta. On gra ze mną w zespole. Ja mówię: Jasiu, może byś napisał do tego utworu jakąś, jakąś, dodał harmonię, jakąś piękną harmonię. A on tak słucha, słucha. I mówi: co, porąbało cię? To jest piękna harmonia. Ja nic tu nie będę dodawał, nic nie będę zmieniał. To, to przypomina mi kompozycję Theloniousa Monka. Jak Thelonious Monk, wybitny amerykański kompozytor, no rewelacyjny pianista. Także jak ja to usłyszałam, wiecie, mając tyle lat, co ja mam, ja, ja myślałam, że to może jest fajne, że to jest ładna kompozycja, ale aż tak? I cały czas mnie coś takiego spotyka. Słuchajcie, ja się dopiero rozkręcam. I, a, a teraz mały wykład mogę? Mały wykład dla kobiet przede wszystkim. Ja widzę, że to sama młodzież, ale mówię wam, czas tylko tak szybko leci i zrobicie tak i już będziecie mia-, mieli, miały i mieli o wiele więcej. Najpiękniejszy wiek kobiety to od pięćdziesiątki do setki.
Roz... Przekwitamy po to, żeby rozkwitnąć na nowo. Ja po siedemdziesiątce zaczęłam pisać książki. Ja po siedemdziesiątce znalazłam sobie chłopaka. Ja po siedemdziesiątce wybudowałam pierwszy swój dom. I teraz uwaga o, o moim chłopaku. On tutaj jest w ogóle, on jest z Gdyni. I jak tak, on, kapitan żeglugi wielkiej. Powiem wam taką, taką anegdotkę, bo my się bez przerwy śmiejemy. To jest po prostu coś niesamowitego. Ja lubię się kąpać, leżę w wannie, ale się nudzę, nie? I ja wołam do Bogusia: Boguś, chodź, siadaj na kiblu i opowiadaj mi tam o, o tych morzach, oceanach, nie? I słuchajcie, coś niesamowitego, nie będę wam pokazywać, bo tego, ale tak patrzę, tak spuszczam wzrok i patrzę, a tu mi wyrosły dwie oponki. I mówię do Bogusia: patrz, Bogusiu, takie dwie oponki. On mówi: nie martw się, przynajmniej nie utoniesz. Ja mam jeszcze bardzo dużo anegdotek. Ale jestem zabawna, nie?
Słuchaj, słuchaj, tak. Słuchaj, najważniejsze jest to, że ta nowa płyta wreszcie się ukazała, bo zapowiadałeś ją jakiś czas temu, już na Ladies Jazz miała się ukazać i te, teraz...
No to ja, bo ja się trochę waham, poprawiam, wiesz, jestem maruda trochę, ale to wyszło na dobre.
Ale to na twojej stronie internetowej, tak? Można kupić ją sobie.
Można, tak, można kupić.
Okej.
Można kupić. A dzisiaj można kupić? Nie, nie wiem, właśnie nie dowieźli chyba.
<laughs> Słuchaj, to jeszcze cię namówię na jakieś wspomnienie związane z Basią Trzetrzelewską?
Basia Trzetrzelewska, słuchajcie. Matko Święta. Słuchajcie, co to była za rewolucja na rynku amerykańskim.